W świecie, który coraz bardziej przypomina pole bitwy, w cudzysłowie trzy wiedźmy zdają się rządzić od co najmniej kilku dni, jak nie nawet tygodni. Wojna, kryptowaluty i ukryte karty w rękawach mocarstw kreują aktualny globalny chaos, przekształcając stare porządki i zmuszając nas na nowo do definiowania rzeczywistości. Wojna, nie tylko ta na Bliskim Wschodzie, ale także ekonomiczna i informacyjna, burzy fundamenty bezpieczeństwa w świecie rynków finansowych. Kryptowaluty, z pozoru nowoczesna technologia, stają się narzędziami zarówno wolności, jak i ogromnych manipulacji, a ukryte karty, tajemnicze decyzje i sojusze, które decydują o przyszłości świata, są poza zasięgiem wzroku przeciętnego człowieka. W tym materiale omówimy sobie ostatnie ruchy głównych rynków kryptowalut na tle ostatnich wydarzeń geopolitycznych. Moje imię to Rafał z grupy Gambit Tradera. Zostaw suba i lajka pod filmem, a w komentarzach podzielcie się z nami, co wy na ten temat sądzicie. Dlaczego wybrałem na, e, w tapecie Trzy Wiedźmy? E, no, jak wiemy, Trzy Wiedźmy to określenie na trzeci piątek każdego ostatniego miesiąca kwartału, kiedy to na giełdzie wygasają kontrakty terminowe na indeksy, opcje na indeksy oraz opcje na akcje. Jest to dzień taki charakterystyczny, który właśnie cechuje się dużą zmiennością na rynku i zwany też jest bardzo często ta godziną trzech wiedźm, czyli w ostatniej godzinie handlu na danych sesjach rynkowych. Trzy wiedźmy występują cztery razy w roku, nie? Czyli mamy trzeci piątek marca, trzeci piątek czerwca, trzeci piątek września i trzeci piątek grudnia. I to są zawsze te dni, które też powinno się, na które powinno się zwracać uwagę i zapisać sobie je do kalendarza, że no one mimo wszystko mają dla nas handlujących na tym rynk, rynku znaczenie. To z drugiej strony dziwne, nie? Że akurat z takim, z takim dniem, który wypadał nam w piątek, zbiegły się też również ostatnie wydarzenia właśnie geopolityczne i ataki w Iranie. Więc no, składa się to mimo wszystko w jakąś jedną całość. Ciężko tutaj doszukać jakiegokolwiek konkretnego sensu, kierunku w chwili obecnej, gdzie ten rynek chce nam w chwili obecnej podążać, ale zwróćmy sobie uwagę na to, co aktualnie dzieje się na Bitcoinie względem tych ruchów, które ostatni, ostatnimi czasy się nam wydarzyły.
Zacznijmy sobie od tego swingu, który mieliśmy w górę, tak? To jest dla nas najważniejszy swing, który został w chwili obecnej wykonany i patrząc z perspektywy tego czterogodzinowego interwału, popatrzcie, my myśmy mieli tutaj w chwili obecnej pierwsze wybicie, czyli czoch, tak? Nasz, na, na, nasza, nasza zmiana tego trendu e, wzrostowego, tak? Trend, w, w trend spadkowy. Nie wybiliśmy z tego nowego wierzchołka, a dostaliśmy wręcz potwierdzenie na tym czterogodzinowym interwale, że ten trend został kontynuowany. I pytanie teraz brzmi takie, dla mnie, ja już wam mówiłem od jakiegoś czasu, że to te poziomy dla mnie są kluczowe. Utrzymanie tych poziomów jest kluczowe, tych stu tysięcy dolarów, by w chwili obecnej mówić dalej, że ta cena może nam rosnąć dalej do góry. My rozpatrywaliśmy sobie z tego miejsca, że jeżeli ten, to było tylko i wyłącznie zebranie likwidacji spod tego dołka, rozpatrywaliśmy sobie tutaj tą strukturę korekty, mieliśmy tutaj wymianę zleceń, jednakże z tej wymiany nic nie wynikło, gdyż te następne wydarzenia geopolityczne, które się wydarzyły, ściągły nam tą cenę jeszcze niżej, wybijając jeszcze nowy, niższy dołek. I w chwili obecnej my nadal znajdujemy się w takim trendzie, więc nawet podjazdy do tych rejonów mogą nam dać również te nowy, niższy dołek w tym momencie. Patrząc z perspektywy krótkoterminowej, czyli tego, co się dzieje tutaj. W chwili obecnej my możemy to rozpatrywać również na, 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 na różne sposoby. Albo my jesteśmy w takim ruchu, a to, co mamy tutaj, mamy tylko i wyłącznie ruchy, ruchy wewnętrzne, lub my jesteśmy w takim ruchu i dostaliśmy właśnie tego złamanie, czyli na podstawie tego lokalnego ruchu my moglibyśmy w chwili obecnej próbować szukać mimo wszystko lokalnych wzrostów na, na, na tym rynku, gdyż ta struktura została przełamana. Co mi się tutaj nie podoba w tym? Nie podoba mi się w tym to, że nie wybiliśmy już tego wierzchołka. Dla mnie ta płynność jeszcze w chwili obecnej jest aktywna. Skoro tutaj gromadziły się jakieś zlecenia, to jest bardzo prawdopodobne, że te zlecenia będą teraz nam bronić te, tego miejsca, czyli nie będą poz-, pozwalały wydostać się tej cenie powyżej tego wierzchołka. Jeżeli tak będzie, to możliwe, że cało, całość, co mamy tutaj, jest tylko i wyłącznie korektą do dalszych spadków, a my już z tych rejonów, zaliczając całego tego order blocka na spadki, tak, dokładnie rysując to w ten sposób po, po, po szczyt, my już jesteśmy w rejonach na to, by sobie po prostu z tego rejonu dalej spadać w dół. Pytanie, jak się to zgra nam z dalszymi wydarzeniami geopolitycznymi.
Wczoraj słyszeliśmy jeszcze o zawieszeniu broni, że to jest najkrótsza wojna na chwili obecnej, w, chyba w historii, dwunastodniowa, tak, wojna. Trump ogłosił sukcesy i tak dalej, i tak dalej. Po czym dzisiaj rano już w okolicach godziny dziesiątej dobiegły nas pierwsze informacje, że te zawieszenie broni zostaje zerwane. Więc co my możemy na to poradzić? No nic. Nic na to nie możemy poradzić. Możemy tylko sugerować się tym, co my widzimy na wykresie, a jedyna rzecz, która nas zabezpiecza przed takimi właśnie manipulacjami i nerwowymi ruchami na rynku, no to są tylko i wyłącznie stop lossy. Czyli my możemy w chwili obecnej próbować grać tutaj longa jak najbardziej, ale musimy brać pod uwagę to, że nam nasz ten sentyment, który był przed chwilą jeszcze w nocy, może się nam zaraz odwrócić i my możemy jechać jeszcze po nowy, niższy dołek. Więc my, szukając tutaj wejścia teraz w tych lokalnych strukturach, co za chwilę sobie wyznaczymy, będziemy musieli brać pod uwagę to, że my podejmujemy ryzyko w tym miejscu, tak, że ta pozycja nam się nie uda i nie pójdzie nam zgodnie z tym naszym trendem lokalnym, bo na nas działa jeszcze mimo wszystko ten trend z wyższego interwału i my pojedziemy jeszcze takim trendem na przykład dalej w dół. Więc trzeba zwrócić sobie na to uwagę, że my w chwili obecnej nie mamy mocnego punktu zaczepienia na tym wykresie, by mówić o tym, że my faktycznie w chwili obecnej jedziemy już na pewno tylko do góry po nowe A T H. Ja chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na to, jak zamknęły się te świece na dniowym interwale. No i na dniowym interwale mimo wszystko te świece zostały powyciągane z tych stu tysięcy. Więc to na pewno jest na korzyść tego, że faktycznie ta cena stąd mogłaby dalej nam rosnąć do góry. Ale my nie wiemy, tak jak już mówiłem, czy ten ruch się nam nie będzie jeszcze roz-, rozwijał w ten, w te, w ten sposób. Skoro myśmy mieli tutaj wybicie jeden raz, tak, tu żeśmy mieli drugi raz to wybicie. Jeżeli tu faktycznie nie pojawi się e, popyt jeszcze po jakiejś mniejszej korekcie do góry, no to ja, szczerze powiedziawszy, będę do tego coraz bardziej sceptycznie nastawiony, gdyż wydaje mi się, że po zebraniu takich płynności tutaj, jeden raz i drugi raz, nie powinniśmy tutaj dostać jakichś głębszych korekt. Tylko ta cena powinna nam tutaj próbować odjechać jak najszybciej do góry, by nie dać się nam dołączyć, bo oni po to tak naprawdę tutaj schodzili jeden raz w dół, drugi raz w, raz w dół, żeby nas wyrzucić z tych longów, te osoby, które już po prostu czyhają znowu na powtórzenie jakiejś korekty i nowe, nowe A T H, nowe wierzchołki. Więc na to trzeba zwrócić uwagę i mieć to na, na względzie, że tutaj różne scenariusze w chwili obecnej mogą się wydarzyć i my tak naprawdę nawet na podstawie analizy technicznej jest, mamy teraz pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent na spadki, pięćdziesiąt procent na wzrosty i nie mamy jakiejkolwiek przewagi do tego, by mówić w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu, że my pojedziemy w jedną stronę i drugą. Ja nagrywając ten filmik, nagrywam to dokładnie jeszcze przed, przed sesją e, amerykańską, więc być może ta sesja amerykańska rozstrzygnie nam dalsze kierunki, czy jedziemy stąd do góry, czy jedziemy stąd w dół, ale na ten moment, co możemy sobie wziąć i popatrzeć na, na ten wykres, to jest na pewno powtórzenie tej korekty. I ta korekta na chwilę obecną, jak sobie wejdziemy i odmierzymy tą strukturę korekcyjną, strukturę, tą, tą korektę jeden do jeden, to ona nam wypada mniej więcej w tym order bloku na wzrosty, więc je, jeżeli ta cena by tutaj nam się z powrotem cofnęła, to na pewno będą to rejony, które będzie można się zainteresować do tego, by próbować to handlować do góry. Mówię próbować, bo my również nie mamy jakby możliwości zweryfikowania tego, na jakiej jak mocny jest ten setup w chwili obecnej, jeżeli są takie zawirowania na rynkach, na, w geopolityce i tak dalej, i tak dalej. Jest dużo zmiennych, które mogą nam dalej te kryptowaluty mimo wszystko ciągnąć, ciągnąć po prostu w dół i nas, nas tu wszystkich po prostu porozjeżdża. Więc jeżeli w chwili obecnej wy próbujecie handlować bitcoina z tego miejsca, to ja wam radzę poczekać do tego miejsca, zobaczyć, co się tutaj będzie działo. Jeżeli tutaj oczywiście sobie dotrzemy, czy dojedziemy do tego miejsca i czy będziemy mieć jakąś reakcję znowu z tych wyższych poziomów. Czasami nie wejście w pozycję to również jest pozycja na rynku i w moim mniemaniu na Bitcoinie warto w chwili obecnej poczekać, bo tutaj można, mogą się jeszcze cuda nam wydarzyć i możemy zarówno zobaczyć nowe wierzchołki, jak i również zobaczyć nowe dołki. A popatrzcie, jesteśmy również w powtórz-, powtórzenia, w powtórz-, w powtórzeniu tej korekty dokładnie. I już sobie ją zaznaczymy. Korekcie na spadki. Więc ja bym tutaj tak szybko nie brał pod uwagę tego, że my nie wiadomo jak daleko polecimy. Myślę, że ta sesja amerykańska może być teraz kluczowa, jeżeli chodzi o rozstrzygający się kierunek, bo ta strefa mimo wszystko jest bardzo mocna do tego, by wybić nowe, niższe dołki. Jeżeli te niższe dołki tutaj nie zostaną wybite, ale my dostaniemy reakcję z tych stref tutaj niżej i ta cena tutaj nam się faktycznie zatrzymie, no to będą to na pewno dla nas pierwsze sygnały, że być może nam się tutaj będzie budować faktycznie jakiś nowy impuls do góry i będziemy mieć okazję się przełączyć do tego, do tych wzrostów razem z nimi. Ale czy ten rynek nam na to pozwoli? Ciężko mi na ten, na ten, na ten moment po-, powiedzieć. W chwili obecnej rynki kryptowalut są bardzo ciężkie do, do handlowania, bo jest bardzo dużo manipulacji. Krypto jako jedne z nielicznych chyba bardzo mocno reaguje na te doniesienia fundamentalne, geopolityczne w chwili obecnej i naprawdę ten handel nie jest łatwy. Miejcie tego świadomość, że to, co się w chwili obecnej dzieje, nie jest normalnym e, środowiskiem do tego, by e, odbywać handel na takich rynkach. Nie? Mamy, mamy naprawdę bardzo duży napływ informacji, często sprzecznych e, ze sobą, więc e, trzeba tutaj zachować ostrożność i pamiętajcie, jeżeli e, wchodzicie w pozycję, stawiajcie sobie S L E. Stawiajcie S L E, bo to was w takich sytuacjach będzie ratować. Ratować was, wasz, wasz kapitał. Dobrze, więc na chwilę obecną, jeżeli ten impuls się tutaj zakończył, dostaniemy powtórzenie korekty w okolice mniej więcej tego sto dwa, sto dwa tysiące, to będzie na pewno można, można próbować sobie wejść w to, w ten, w ten rynek w longa. Dla mnie, szczerze powiedziawszy, lepszym już scenariuszem byłoby wybicie tego wierzchołka, czyli zaliczenie okolic sto siedem i pół, sto osiem tysięcy, wejście w tą płynność powyższą, zrobienie overbalansu, wybicie tych wierzchołków i dopiero wtedy chciałbym szukać powtórzenia ewentualnie tej korekty, co również mogłoby mi sugerować, że jesteśmy w pięciofalowym ruchu do góry i również em, mogłoby mi to sugerować większą przewagę na to, że faktycznie my jesteśmy w stanie jeszcze z tego miejsca już pojechać jeszcze, jeszcze wyżej. Więc ja na chwilę obecną, jeżeli chodzi o Bitcoina, sobie na spokojnie czekam. Myślę, że jest wiele rynków innych, gdzie te kierunki są dużo bardziej wyraźniejsze na chwilę obecną i jesteśmy w stanie przynajmniej w jakimś stopniu, wchodząc nawet w longa, zabezpieczyć te pozycje niż obecna sytuacja na, na Bitcoinie. I warto mieć na uwadze to, że jeżeli tutaj ten Bitcoin nam znowu zaraz z tej jeden do jeden em, powtórzenia korekty będzie leciał do, do dołu, to prawdopodobnie te wszystkie wzrosty, które były przez noc, zostaną po prostu zjedzone bez żadnego problemu, bo nie wydaje mi się, żeby tam tutaj nam się na, na, altach zbudowały jakieś płynności i pieniądze, które miałyby tego bronić, tylko to była po prostu wyjazd na jakieś, na jakimś pozytywnym sentymencie, że wojna na, w Iranie, między Iranem a Izraelem się już, że, że, że się już skończyła i teraz tylko i wyłącznie będzie dobrze na tych rynkach. Więc ostrożnie, myślę, że te najbliższe jeszcze dni mogą być bardzo nerwowe na rynkach i warto tutaj zachować ostrożność w stosunku do tego, co my na tym rynku chcemy zrobić. Powiemy sobie jeszcze, zanim powiemy o Ethereum, powiemy sobie jeszcze na, na temat U S sto. U S sto, no to wie, wiemy, to mamy główny ten indeks amerykański tych największych spółek technologicznych w U S A. Co nam pokazuje ten U S sto? Dla mnie cały czas jest to strefa, gdzie w dalszym ciągu mogą nastąpić stąd spadki nawet po tą, po tą tutaj strefę dwudziestu tysięcy czterysta. Myślę, że ten indeks mimo wszystko jest kluczowy dla nas, co się będzie dało, dalej działo na rynkach kryptowalut, ale co się tutaj wydziało w tych ostatnich, w ostatnich godzinach. W ostatnich godzinach zdarzyło nam się to, że my zaliczyliśmy ładnie strefę na dalsze wzrosty, którą wyznaczaliśmy sobie na grupie, do której Was serdecznie zapraszam. Link do grupy macie w opisie filmu i teoretycznie my już zrobiliśmy to, co powinniśmy zrobić, czyli wybiliśmy nowy wierzchołek, ale jeżeli faktycznie ta, ten sentyment po, powinien dalej działać i nic się geopolitycznego nie zmieni takiego no, w negatywnym znaczeniu tego słowa, to my powinniśmy tutaj już w bardzo krótkim terminie wybić tutaj nowe A T H na dolarze i kluczowe na, na, na U S sto. I kluczowe będzie to, jak nam się ta cena tutaj będzie zamykać. Jeżeli my dostaniemy tylko i wyłącznie knota, no to jest bardzo możliwe, że będzie realizacja zysków tutaj już na tych szczytowych poziomach i to również będzie jeszcze budzić kontrowersje, czy my tu czasem zaraz się nie będziemy odwracać. Dopiero jeżeli ta cena mi się zamknie korpusem ponad A T H, czyli zamknie mi się jedna, druga świeca, dostanę korektę, to dopiero to będzie dla mnie sygnał, że rynki będą chciały dalej rosnąć. A jeżeli rynki będą chciały dalej rosnąć, no to będziemy mieć odpowiedź, że prawdopodobnie ten napływ jeszcze pieniądza do tego bitcoina, e, też również nam przyjdzie, co da nam dalsze wzrosty. Na to trzeba, myślę, zwrócić na pewno uwagę, bo jest to kluczowe do tego, by dalej nam te rynki kryptowalut po prostu w jakichś lokalnych, lokalnych po prostu strukturach dalej nam rosły. Dobrze, przechodzimy do Ethereum. Ethereum Z tego, co nam się tutaj narysowało, tak, bardzo fajny film e, nagrał Rafał M C, e, do którego serdecznie zachęcam Was do obejrzenia, jeżeli nie oglądaliście. Rozpatrywał tutaj właśnie dwa scenariusze i jeden z nich się zrealizował. Ten niestety gorszy dla nas scenariusz. Jak ja w ostatnim filmie tutaj mówiłem, że te, że te struktury bardzo dobrze wyglądają na to, by dalej tutaj to rosło. Później y, znaleźliśmy się w tym miejscu, znaleźliśmy się w tym miejscu y, i w, tych, w tym miejscu zac-, zac-, za, za, zaczynały mi się już nie podobać te struktury lokalne, o których mówiliśmy sobie oczywiście na, y, na grupie. Grupi, grupowicze oczywiście mogą potwierdzić w komentarzach, y, czy mówię prawdę, czy nie. Y, Ale już się mi to zaczynało nie podobać, bo nie widziałem tutaj siły do tego, by ten rynek ciągnąć dalej do góry. No i tak naprawdę całe te wydarzenia geopolityczne, które tutaj się wydarzyły w ostatnich dniach, pomogły temu Ethereum, żeby z tej struktury, która, którą mieliśmy tak naprawdę super prowzrostową, przerodzić w strukturę, która wygląda teraz prospadkowo. Mamy tutaj schemat jakiejś dystrybucji, czyli ktoś realizował sobie tutaj na pewno zyski w tym momencie. Wybiliśmy bardzo wyraźnie dołki w tym momencie. No i pytanie teraz, jak nam się tutaj rozwinie. Już zaliczyliśmy w tym momencie strefę, no jeszcze troszeczkę brakło, tak? Brakło, popatrzmy. No troszeczkę brakło jeszcze. Już, już nie, niewiele tak naprawdę brakuje do tej strefy, by ją zaliczyć na spadki, tak? Ale jak popatrzymy sobie tutaj, mamy tutaj już ładnego order blocka w tym ruchu spadkowym, gdzie ta reakcja już jest, tak? Możemy sobie nawet powiedzieć, że, że już całość to, co mamy tutaj, ten, ten dołeczek może nas po prostu tutaj w tym momencie trzymać. I w chwili obecnej my tutaj nie mamy w ogóle zupełnie przewagi na to, by ten walor nam tutaj rosnął do góry. Przez to, że zwaliła nam się cena dość gwałtownie w tych ostatnich po prostu godzinach, dużo, dużo poniżej tego, co my, my, my byśmy chcieli zobaczyć. Były kluczowe poziomy, to był pierwszy kluczowy poziom te, te, tego dołka. Zostaliśmy zjedze-, dostaliśmy zjedzenie nawet tego niższego dołka, co bardzo źle technicznie na to po prostu wygląda. I w chwili obecnej, jeżeli tak naprawdę tutaj dostaniemy jeszcze jakieś złamanie tego wierzchołka, na ten moment ten wierzchołek w pole jest tutaj w tym miejscu, czyli dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt cztery, to mamy większą przewagę na to, by grać, by grać mimo wszystko spadki. By grać mimo wszystko spadki z tego względu, że to, co mieliśmy tutaj, Tak, to co mieliśmy tutaj, to zostało nam złamane. Więc my w chwili obecnej też powinniśmy próbować to kro-, mm, ciągnąć, e, dalej w dół, ale no pojawia się znowu ale. Jeżeli rynek Bitcoina będzie dalej rosnął, czyli ta strefa, którą my tutaj żeśmy mieli, zostanie roz-, rozjechana, tak, i ona pojedzie dalej do góry, no to jest bardzo możliwe, że my tutaj jeszcze dostaniemy powera i, mm, również obrócimy jeszcze ten trend. By obrócić ten trend, to dla mnie na pewno kluczowym poziomem jest poziom, który już mam zaznaczony na wykresie i to jest poziom dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt sześć. Dopóki tego poziomu tutaj nie przebijemy, nie wydostaniemy się stąd korpusami, to ja na Ethereum nie będę spoglądał już przynajmniej w tej lokalnej perspektywie, e, wzrostowo. Z tego względu, że po zbudowaniu się takiego wolumenu, e, tutaj w tak długim okresie czasu my nie powinniśmy, e, tego przejechać w taki sposób, nie? Że nie bę-, nie dostaniemy żadnej korekty, że tutaj się cena nie z-, z-, nie, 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 nie będzie tutaj przebywać jakiś czas w tych rejonach. My tu dos-, musimy dostać teraz jakąś strukturę korekty. Ta cena musi tutaj powalczyć, kilka razy próbować się wbić, po prostu w-, przebić przez tą, przez tą tutaj strefę, by ewentualnie mogła się nam, e, przedostać przez, e, przez, przez te poziomy i powędrować nam dalej do góry. Więc w chwili obecnej, reasumując Ethereum, ja na Ethereum patrzę spadkowo i jeżeli wybiją mi ten dołek, to będę się zastanawiał, czy nie odpalić longa, oczywiście za-, w zależności też w jakiej formie to zostanie, e, wybite, bo tu na chwilę obecną są struktury prospadkowe, e, i dopiero negacją tego będzie wybicie, e, tego, e, tego tutaj wierzchołka, dla mnie przynajmniej tego wierzchołka, no bo patrząc na to już z wyższej, z wyższej perspektywy, no to tak naprawdę dopiero to nam da większą pewność. No ale mamy to znów następną, e, następne sto dolarów wyżej, więc, e, będziemy musieli sami podjąć, podjąć już decyzję, czy my będziemy po przebiciu już próbować na, na korekcie handlować to do góry z tego miejsca, czy dopie-, czy dopiero po przebiciu tego. Oczywiście my później nie wiemy, czy tej, tą korektę dostaniemy do, do przyłączenia się, czy nie dostaniemy. Ja na chwilę obecną patrzę na to spadkowo, nie wygląda mi to za dobrze. No i X R P. X R P też jest dużo osób na pewno za, zainteresowanych tym, co się tutaj podziało i aktualizacją tego wykresu. I z mojej perspektywy na chwilę obecną tak. Jeżeli chodzi o X R P, wygląda to nie najgorzej w porównaniu do, do Ethereum. Nie wygląda to najgorzej, gdyż Dalej mamy strefę zakończenia tej korekty z wyższego interwału, tak? Tu mamy dwunastogodzinowy interwał. Mamy impuls, dostaliśmy impuls, do tego dostaliśmy również strukturę korekty-, korekcyjną i teraz jedyna zagwózdka w tym momencie jest taka, czy my w tym momencie tutaj dostaliśmy zebranie stop lossów, czy nam już zanegowało tą całą, całą strukturę, te, tą, tą lokalną, tak, o, o której tutaj mówimy. Jeżeli ta negacja tutaj wystąpiła tego scenariusza, to prawdopodobnie my powinniśmy jeszcze z tego miejsca dostać jeszcze nowy, niższy dołek. Jeżeli lub, to jest jedna, jedna, jedna z możliwości, która tutaj może nastąpić. Druga z możliwości jest taka, jeżeli ta struktura jest ok, tak, czyli ona nadal jest w chwili obecnej jeszcze w grze, to ja mimo wszystko, dopóki nie zostaną wybite tutaj te wierzchołki dwa przecinek trzydzieści trzy siedemdziesiąt osiem, to ja nie będę uznawał tego za potwierdzenie, by tutaj cokolwiek robić na wzrosty. Dlatego, że gdyś tu mamy główne te ruchy, to mamy główny ruch ten korekcyjny i dopiero tutaj będę mieć potwierdzenie, że ten cały ruch właśnie korekcyjny zostanie um, usunięty, także przez, przez, przez rynek e, anulowany i my ten rynek obrócimy w drugą stronę. To będzie dla mnie pierwsza przesłanka. Druga przesłanka jeszcze, druga, druga jeszcze możliwość na tym rynku będzie taka, że my wcale tutaj nie będziemy mieć takiej struktury korekty. My tutaj dostaniemy A, my tutaj dostaniemy teraz trójfalowe B i dopiero zjazd ponowny na te poziomy dwa przecinek dwa około, no bo my nie wiemy teraz, to po prostu gdzieś tam na po prostu oko możemy powiedzieć mniej więcej, jak to powinno wyglądać względem FIBO. Będą miejscami do tego, by zająć pozycję. Co w tym scenariuszu jest fajne? Fajne jest to, że my wtedy nie do, nie, nie, nie do końca możemy zanegować właśnie tą, ten scenariusz, który ma, mieliśmy już rozpatrywany od dłuż, dłuższego czasu i przede wszystkim mamy wybicie tego naszego wierzchołka, tak? Mamy wybiwę, mamy tego wybicie tego wierzchołka, aczkolwiek jeszcze sobie sprawdzimy z FIBO, czy my tu czasem poziomów nie mamy ciutkę niżej. No tak, mamy ciutkę niżej, więc te nasze B może wyglądać również w takiej formie. No i wtedy będziemy mieć troszeczkę zagwózdkę, nie? Czy my faktycznie z tych rejonów tutaj ruszymy dalej do góry, czy nie. No ale to będziemy musieli znów obserwować lokalne struktury na niższym interwale, jakimś czterogodzinowym, dwugodzinowym, co się tutaj będzie działo, jeżeli taką korektę, taką strukturę tutaj dostaniemy. Według mnie jest kilka możliwości na tym X R P i trzeba to obserwować, co dalej się będzie działo, by móc odpowiednią decyzję handlową tutaj podjąć. Nie ma to teraz w chwili obecnej na ten moment nic takiego, co dla mnie przemawiałoby, by tą, by tą decyzję handlową już w tym momencie gdzieś móc podejmować i mówić o tym, że my już na pewno stąd rośniemy do góry. Lokalnie jest tu na pewno troszeczkę pieniądza włożone i możemy dostać jeszcze nowy, niższy dołek, dlatego ja bym ostrożnie do tego podchodził, bo wtedy już na pewno kompletnie nam tą strukturę korekty zaneguje, a będziemy mieć po prostu głębokie A i będziemy mogli rozpatrywać ewentualną strukturę korekty płaskiej, tak? Także tyle w, w dzisiejszym materiale. Jeżeli Wam się poda-, podobało, dajcie łapkę w górę. Zapraszam Was oczywiście na, na Discorda. E, jeszcze do końca tego miesiąca, z tego co wiem, są stare ceny, więc warto się z tym zapoznać. Ja więcej informacji jeszcze wrzucę w opisie tego filmu, byście mogli się z tym zaznajomić. A na ten moment dziękuję Wam bardzo. Zapraszam Was do komentowania tego filmu i tego, jak Wy tego widzicie. I być może do zobaczenia na grupie. Cześć!